Siemanko, siemanko, witamy. Dzisiaj mamy poniedziałek. Dzień dobry. <laughs> Moja nie wie nawet, że nagrywam. No. I wanna say hello.
Dzień dobry.
<laughs> Dzisiaj mamy poniedziałek, witamy nowy dzień. Mieliśmy zamknięte przez 2 dni. Ostatnie sobota, niedziela. W niedzielę wczoraj padało cały dzień, także też nie chciało mi się wychodzić. Poleżeli. Mam nadzieję, że podobała Wam się rzeka, że było całkiem spoko. No co, dzisiaj, jutro jeszcze jest niby zamknięte, ale my już jesteśmy na miejscu i musimy robić zamówienie. Dzisiaj musimy przygotować ciasta, ale wieje. Ale zanim to zrobimy, idziemy najpierw zjeść jakiś obiadek, także pokażę Wam jakieś jedzenie koreańskie dla urozmaicenia, a potem wracamy do sklepu coś piec, tak? Mamy sernik do zrobienia z galaretką i mamy jedno ciasto czekoladowo-kawowe do zrobienia i jedno limoncello. Także zobaczymy. W środku sobie pogadamy. No i okazało się, że wszystkie restauracje, do których chcieliśmy zajść, znaczy do wszystkich, no chcieliśmy zajść do jednej, potem do drugiej, do trzeciej, bo okazało się, że pierwsza, druga, trzecia były zamknięte, są na wakacjach i dopiero otworzą to za parę dni. Tak jak mówiłem, teraz jest sezon wakacyjny, każdy zamyka, kto chce sobie odpocząć i wyjeżdża. My też mamy właśnie zamknięte, teraz będziemy otwarci przez 3 dni, środa, czwartek, piątek. Piątek we gonna be open?
What is piątek?
Friday. <laughs> Nie to co zapytałem ją po polsku, bo mówiłem do kamery i automatycznie poszło i w ogóle nie wiedziała, o co chodzi.
No, we're not gonna open it.
No, we not open Friday.
No. No, only Wednesday and Thursday.
A. Gotujemy właśnie sobie pastę, zrobimy pesto. A więc my też nie jesteśmy w piątek otwarci. O, <laughs> dobrze, że się dowiedziałem, tylko środa, czwartek. Ale też nie wiem. I don't know also if we're gonna be open Wednesday. Because we already have order and everything what we prepare we has to sell directly. 10:30. O 10:30 rano przyjeżdża osoba, która już zadzwoniła do nas i kupi cały chleb, bagietki, kanapki, ciasta. Także zobaczymy. Tylko nas. No.
Oh, at least At least pretending till 3 o'clock.
A, no to będziemy siedzieć i udawać. <laughs> Będziemy siedzieć i udawać i że jest otwarte, chociaż do tej trzeciej wysiedzieć. No, mi się przypomniało, dzisiaj też dzwoniła kobieta i tam zamówiła chyba 10 bochenków chleba, ileś tych chałek, kanapek, chyba 11, no jakieś takie większe troszkę zamówienie jak dla nas, które będzie z rana. No, także tyle. No dobra, no co mam tu więcej opowiadać. Czekam na pastę, zjem pastę i muszę przygotowywać ciasta. To także tyle na razie. No i pesto prawie zostało zrobione. Garnuszek opróżniony. I o, ślicznie leży wyłożone na podłodze. How you feel? <laughs> No niestety tak się wydarzyło, że jak już zrobiła pesto, wzięła pudełeczko i chciała zanieść do lodówki i tak jeszcze chciała dla swojego bezpieczeństwa domknąć tą pokryweczkę w rękach, nie na stole. Jedną ręką trzymała, a drugą chciała domknąć. Jak domykała, to tak popchała te pesto i co? I leży teraz ładnie na podłodze. <laughs> Coś się dzieje przynajmniej, akcja jakaś. No ale szkoda, bo on przykro jest mojej żonie z tego powodu. No nie wiem dlaczego, no czasami się tak zdarza. I tyle. Dobra. Sprzątanko, a potem jemy. I człowiek najedzony, zjadł sobie, od razu lepiej się czuje. Od razu pozytywniejsza energia. O, i teraz można zabierać się do pieczenia jakichś ciast. O, zobaczcie, jak moja żona kolorowo wygląda w tej koszuli razem z tą kuchnią. <laughs> How you feel after it? Better?
Not that tasty.
<laughs> Nie smakowało jej zdrowe jedzenie, no ale niestety ja muszę teraz naprawdę zmienić swoją dietę i sposób jedzenia. Muszę bardzo dużo produktów zacząć unikać, bo się boję o swój żołądek, o swoje jelita. Wszystko musi, wiecie, grać jak tralala, żeby być zdrowym i szczęśliwym, to trzeba dbać o swoje ciało, bo to ma wpływ dużo na wiele innych czynników. A zobaczcie, jak mój ogródek wygląda. O, już pokwitły kwiatuszki, porosły już coraz więcej, coraz bardziej kolorowo się robi. Róże porosły na maksa, muszę je powiązać, żeby tak na razie mi poszły wzdłuż tego, a potem zobaczymy.
Także ogródek idzie, idzie cały czas do przodu. Wszystko rośnie elegancko. No i dobra, ja się biorę za robienie ciast. I tyle. Potem, nie no, może potem pokażę, jak one wyglądają. A chyba jutro nagram, jak one wyglądają i w ogóle. Ja to kończę. Narka, elo, taki dzień wolny. <laughs>